Ostatnio w internecie bardzo dużą popularnością cieszą się produkty fermentowane, w tym właśnie picie kefiru. Ludzie spożywają go jako tańsza forma zadbania o swoje ciało, ale także o swoje jelita. Czy rzeczywiście tak jest? Jakie zdanie na ten temat ma nauka? Jakie zdanie ma na ten temat literatura? Dzisiaj postaram się to Wam w skrócie przybliżyć, także zapraszam do oglądania. Kefir jest to napój powstały w wyniku fermentacji mikroorganizmów takich jak bakterie i drożdże. Jest to napój o lekko kwaśnym, musującym smaku, ponieważ zawiera on właśnie m.in. dwutlenek węgla. I też ten smak, konsystencja różnią się pośród kefirów i odpowiadają za niego właśnie zarówno szczepy bakterii, jak i drożdży. Jego spożycie sięga Bałkanów, Europy Wschodniej, Kaukazu, a z czasem rozprzestrzeniło się praktycznie na cały świat. Kefir różni się od pozostałych produktów fermentowanych m.in. tym, że zawiera on ziarna kefirowe. Są to takie malutkie właśnie ziarenka, które kształtem i kolorem przypominają różyczki kalafiora. Te ziarna mają od 1 do 4 cm długości i właśnie występują w takich skupiskach. I w zależności jaki substrat zastosujemy, wyróżniamy kefir mleczny albo bezmleczny. U nas w Polsce raczej przeważnie spotyka się kefiry mleczne na bazie właśnie mleka krowiego. Kefir uzyskuje się poprzez dodanie kultur startowych, takich właśnie jak ziarna kefirowe, do substratu w różnych proporcjach, fermentowanych przez 18 do 24 godzin w temperaturze 20 do 25 stopni Celsjusza. Proces fermentacji rozpoczyna się, gdy bakterie i drożdże obecne w ziarnach znajdą odpowiednie warunki, następnie oddziela się je od kefiru przez przesianie i wykorzystuje ponownie w kolejnym cyklu fermentacji. W Polsce najczęściej jako substrat wykorzystuje się mleko krowie, co ważne, powinno być również one bogato odżywczo, ale wolne od pestycydów czy antybiotyków i również zanieczyszczeń. Typowy skład kefiru to od 80 do 90% woda, około 3% to jest białko, około 0,2 do 3% w zależności od mleka jest to tłuszcz, około 4% cukry. Co warto wspomnieć, są to cukry występujące naturalnie, cukry takie jak laktoza, które są później w wyniku fermentacji rozkładane na glukozę i galaktozę, dlatego też osoby, które mają nietolerancję laktozy, z łatwością mogą taki kefir tolerować. Zdarzają się sytuacje, że organizmy bardziej wrażliwe kefiru z laktozą nie tolerują, no ale na szczęście <laughs> wymyślono kefir bez laktozy, także z łatwością można go kupić w sklepie. Ponadto taki kefir zawiera kwas mlekowy, alkohol etylowy, dwutlenek węgla, a wartość energetyczna w zależności też od tego, jak bardzo tłuste mamy mleko, wynosi od 40 do 60 kilokalorii i to są wartości na 100 gramów produktu. Jeżeli chodzi o zawartość składników mineralnych, najważniejsze tutaj jest oczywiście wapń, potas i selen, bo jego, a w zasadzie ich, znajdziemy tutaj najwięcej. Ponadto znajdują się tu również duże ilości witaminy A, witaminy B2, witaminy B5 oraz witaminy B12. Jakie bakterie zawiera kefir? Kefir zawiera bakterie z gatunku Lactobacillus i Bifidobacterium i one znajdują się tutaj w największych ilościach. Ponadto mamy również drożdże z gatunku Saccharomyces. W takim razie, co daje nam regularne picie kefiru? Kefir ma działanie przeciwnadciśnieniowe i w jednym z badań wykazano, że 60-dniowe leczenie kefirem poprawiało funkcję śródbłonka naczyń krwionośnych u szczurów z nadciśnieniem. Kefir ma również działanie przeciwnowotworowe, indukuje on apoptozę, hamuje uszkodzenia DNA, hamuje także proliferację. W badaniach in vitro oraz in vivo spożycie kefiru wykazywało również działanie przeciwcukrzycowe. Ponadto przeprowadzono badanie kliniczne nad wpływem kefiru na kontrolę profilu glukozy i lipidów u 60 pacjentów chorych na cukrzycę w wieku od 35 do 65 lat. I wykazano, że kefir obniża poziom glukozy we krwi na czczo i poziom HbA1c i może być przydatny jako terapia uzupełniająca lub wspomagająca w zapobieganiu cukrzycy. Kefir ma działanie obniżające cholesterol, szczególnie frakcji LDL, cholesterol całkowity oraz trójglicerydy. Zaproponowano także, że za ten efekt odpowiedzialne są mikroorganizmy zawarte w kefirze, które hamują wchłanianie cholesterolu w jelicie cienkim. Co ciekawe, badania pokazują, że nawet w przypadku osób mających zespół jelita drażliwego oraz chorobę Crohna, bardzo często spożycie kefiru powoduje ulgę w objawach. Ponadto w jednym z badań wykazano pozytywny wpływ na poziom zonuliny w jelicie. Zonulina jest markerem przepuszczalności jelit. Dodatkowo po spożyciu kefiru nieznacznie polepszył się nastrój. W innym badaniu wykazano, że w przypadku choroby Alzheimera spożycie kefiru poprawiło deficyty poznawcze. W innym randomizowanym badaniu kontrolnym zbadano spożycie kefiru na depresję, apetyt, stres oksydacyjny oraz na ilość mediatorów prozapalnych u osób z nadwagą albo otyłością w wieku starszym i do tego badania były brane osoby w wieku powyżej 65 lat, byli to mężczyźni i wyniki wykazały pozytywny wpływ bakterii, takich szczepów bakteryjnych jak Bifidobacterium i Lactobacillus na ryzyko depresji w wieku starczym. Kiedy powinniśmy być ostrożni i uważać z kefirem? W przypadku, kiedy mamy SIBO, kiedy mamy nadkwasotę oraz alergie i nietolerancje pokarmowe, takie jak m.in. nietolerancja laktozy. Czy kefir jest równy jogurtowi? Niekoniecznie, chociaż oba produkty należą do produktów fermentowanych, to kefir zawiera znacznie więcej mikroorganizmów niż jogurt. No i też co warte uwagi i warte wspomnienia, czyli to, że powinniśmy spożywać jogurty, kefiry i ogólnie żywność probiotyczną bez cukru, bez słodzików, a szczególnie właśnie bez tego cukru. Ponieważ badania wykazują, że jeżeli do kefiru zostanie dodany cukier, najprawdopodobniej zniszczysz, osłabisz działanie kefiru, czy też innego produktu probiotycznego, no i najprawdopodobniej zamiast produktu z żywymi kulturami bakterii wpływających pozytywnie na nasz organizm, dostaniemy produkt z martwymi kulturami bakterii, z którymi w zasadzie nie zrobimy nic. Nadmiar cukru w zasadzie maskuje te dobre działanie właśnie probiotyków, no i sprzyja też rozwojowi mikrobioty gnilnej. Co zrobić, jeżeli nie lubię smaku kefiru, nie lubię smaku jogurtu, a bardzo chciałbym je spożywać? Przede wszystkim warto w takiej sytuacji dodać do nich owoce, szczególnie jagodowe. Im bardziej kolorowo, tym lepiej. Właśnie takie jak maliny, borówki, jagody, truskawki, śliwki być może później, dlatego że one mają najwięcej antyoksydantów i jeszcze dodatkowo wzmacniają to pozytywne działanie kefiru. Jeżeli film Ci się spodobał, to koniecznie zaobserwuj mnie po więcej takich treści i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!